Jaź i płoć to dwie ryby zamieszkujące rzeki, bardzo często obok siebie, dlatego łatwo je złowić razem i łatwo pomylić, zwłaszcza kiedy są małe. Cechą, która pozwala na ich rozróżnienie już na pierwszy rzut oka, jest kolor tęczówki oka. Pomarańczowa u płoci i żółta u jazia. Cechą pozwalającą jednoznacznie rozróżnić większość gatunków ryb jest ilość łusek w linii bocznej. Płoć ma ich dużo mniej, bo trzydzieści dziewięć do czterdziestu, a jaź pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu. U dwóch ryb tej samej wielkości jaź będzie miał łuski dużo drobniejsze. W końcu ubarwienie. Płoć ma pomarańczowe płetwy i to wszystkie. Jaź natomiast ma ciemną, szaro-czarną płetwę grzbietową oraz ogonową i czerwone płetwy dolne. Jaź ma też dużo większy pysk od płoci i bardziej oliwkową barwę, choć kolor zależy od środowiska, w jakim żyje ryba i może być zmienny.